No dzień dobry, kochani, i jestem wśród chabrów, wśród krwawników, wśród koniczyny, wśród nagietka, wśród słonecznika, wśród ogórecznika. Proszę bardzo, a tu ja jestem też. Dobrze, wśród maków znalazłam dla Was tę roślinę. Dziwne, że ją tutaj znalazłam, sama się zastanawiałam, jak ona się tutaj i skąd wzięła. I jest to, proszę bardzo, ta oto roślina. Mam nadzieję, jak ja mam stanąć, żebyście... O! Teraz ją dobrze widzicie. Uuu, nawet jak tu przy niej usiadłam w tym słońcu, czuję od razu, jak pięknie pachnie. To jest, kochani, mięta. Mięta polna. I o niej będzie dzisiejszy film, na który Was serdecznie zapraszam. Moi drodzy, na wilgotnych łąkach, na polach, no tutaj ta łąka nie jest tak wilgotna, ale ona gdzieś się tutaj zaplątała. Wśród rowów, wśród strumieni rozpościera się delikatny zapach mięty polnej. Mówiłam Wam, że jak się nachyliłam, to dokładnie to czułam. Ona nie jest taka wyniosła jak jej siostra mięta pieprzowa, ale w tej swojej skromności nosi siłę, której naprawdę nie sposób przeoczyć. Jej aromat niesie ze sobą świeżość letniego poranka, chłód porannej rosy i ukojenie dla zmęczonego ciała. To roślina, która od wieków towarzyszyła ludziom w codziennych troskach, przynosząc ulgę zarówno w chorobie, jak i w chwilach zmęczenia. I dzisiaj ją Wam zaprezentuję. Mięta polna. Mięta polna jest szeroko rozpowszechniona w Europie, w Azji, Ameryce Północnej, więc jej jest naprawdę bardzo dużo na świecie. W Polsce rośnie pospolicie, aczkolwiek, no, tak się mówi, ale ja jej tam nigdy nie spotkałam. Piszcie mi, czy wy spotkaliście kiedyś polną miętę na łąkach. I właśnie na tych wilgotnych łąkach podobno, przy rowach melioracyjnych, nad brzegami rzek, jezior, dlatego że lubi gleby żyzne, wilgotne i tworzy często takie zwarte, gęste, rozłogowe kępy, które potrafią zdominować nawet fragment całej łąki. No tutaj nie ma szans, inne rośliny też szans jej nie dają, ale tak bywa. Jest wieloletnią rośliną, odporną niezwykle i rozprzestrzeniającą się za pomocą podziemnych rozłogów. A jak wygląda? Już jesteśmy bliżej i już Wam mówię. Spójrzcie na nią, kochani. No, mięta po prostu trzeba potrzeć i wiedzieć, że to mięta, ale jak chcecie dokładnie morfologię, to łodyga jest wzniesiona, czterokanciasta, rozgałęziona, też taka pokryta miękkim owłosieniem. No coś mi się tutaj dzieje z tą ostrością. Ej, ostrość, o. Te włoski chyba tutaj widać, że jest takie miękkie owłosienie. Osiąga od 20 do 50, 60 cm wysokości. Liście są naprzeciwległe, widzicie? To znaczy, że tutaj jest jeden listek naprzeciwko drugiego, jeden listek naprzeciwko drugiego, tak? I na krzyż ległe, czyli raz jest tak, raz jest tak, raz jest tak, raz jest tak. Krótkoogonkowe, jajowato, nie widzę, czy w tym słońcu, tak, widać chyba, jajowato-lancetowate, piłkowane na brzegach i pokryte gruczołami zawierającymi olejek eteryczny i dlatego ta mięta tak pachnie. Kwiaty, jak tutaj widzimy, kwiaty są drobne. Czekajcie, ja w tym słońcu nic nie widzę, ale wy chyba widzicie. Są drobne, barwy fioletowo-liliowej, w takich niby okółkach zebrane wyrastających z kątów liści. I kwitnienie przypada na okres od czerwca do września. A zapach, który unosi się wokół kwitnącej łąki, przyciąga liczne owady. Tutaj nie ma, więcej było przy ogóreczniku, ale musimy wierzyć, że tak jest w istocie. O, nie, jest pszczółka. A, widzicie, przyszła. No to dobrze, czyli przyciąga. Dwie nawet. A widzicie, nie wiem, czy je widać na tym. Przyszły. A jakie związki czynne? Gdzie jest mój piesek? Tam, tam. A jakie związki czynne znajdują się w mięcie? No tak, ty powiesz, tak, ty chcesz iść, już idziemy, biegniemy, tylko szybko nagramy ziółką filmek. W mięcie znajduje się przede wszystkim olejek eteryczny, w skład którego wchodzi mentol, jak wiecie, także menton, izomenton i inne monoterpeny. I właśnie te związki odpowiadają za taki charakterystyczny, chłodzący smak i zapach mięty. W liściach znajdują się nie tylko olejek, ale znajdują się garbniki, flawonoidy, kwasy fenolowe, gorczyce, które nadają naszej mięcie takie piękne właściwości lecznicze, czyli właściwości fitoterapeutyczne. A jakie jest to działanie? Jest takie, że mięta polna działa nam rozkurczająco na mięśnie gładkie, na przykład przewodu pokarmowego. Dlatego we wszelkich bólach brzucha czujemy ulgę, jak sobie takiej herbatki miętowej popijemy. We wszelkiego rodzaju wzdęciach, we wszelkiego rodzaju niestrawnościach, tak? Ten olejek pobudza nam też wydzielanie soków trawiennych i poszedł do cienia, moja słoneczko kochana. O czym ja mówiłam? Pobudza trawienie i poprawia nam apetyt. Dzięki obecności mentolu działa również miejscowo chłodząco i miejscowo znieczulająco, tak? Więc dlatego wykorzystuje się to we wszystkich preparatach, na przykład łagodzących bóle mięśniowe czy łagodzących nerwobóle. No i co? I taki napar z mięty nam po prostu uspokoi cały przewód pokarmowy, żołądek, odświeży nam też oddech, bo to jest też niezwykle ważne. Wiecie, że we wszystkich takich cukiereczkach czy różnych innych rzeczach na odświeżenie też jest mięta.
Łagodzi też nudności, tak? A dawniej stosowano ją również razem z lipą i maliną jako taki środek napotny w przeziębieniach i wspomagająco przy kaszlu. Chodź, dolarku. Chodź, słoneczko, idziemy dalej. Pancia pójdzie z tobą. Chodź. Ziółka zrozumieją. Zostawiamy już tutaj naszą miętę z tyłu. Chodź, dolarku. Patrzcie, ja jeszcze narwałam sobie, dużo jej było, więc troszeczkę sobie jeszcze znalazłam tam z tyłu za tym, więc no, poczekajcie. O, więc narwałam sobie taki bukiecik. Idziemy z dolarkiem do domu, a ja będę Wam po drodze mówiła jeszcze o mięcie, o przeciwwskazaniach. No już nie musicie sobie na nią patrzeć, bo mi się wydaje, że dokładnie zdołaliście ją obejrzeć. No i też wiecie, no mięta to mięta. No mało kto nie rozpozna mięty, bo ona tak po prostu intensywnie i charakterystycznie pachnie. Chodź, Dolinek, tu, chodź, kochanie. Idę mięta. Idę ja. I słuchajcie, mówiłam Wam o tym olejku eterycznym i zapomniałam, że chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że jednym ze składników, bo tu przejdę do przeciwwskazań, jednym ze składników tego olejku jest pulegon. I to jest dość taka w dużych dawkach toksyczna substancja. Dlatego w formie skondensowanej czy w dużych ilościach nie powinno się stosować wewnętrznie bez kontroli specjalisty. Na przykład jak ktoś ma jakieś właśnie preparaty, czy nie wiem, to może albo też tej mięty, no nie wiem, czy z piciem to, z naparem to jest, no chyba nie, ale w formie skoncentrowanej, jeżeli mamy taki olejek, to też powinniśmy z nim uważać, tak? Też kobiety w ciąży nie powinny nadmiernie stosować mięty polnej, dlatego że ten pulegon może działać proporonnie, tak? Może działać poronnie, więc tutaj trzeba uważać. I małe dzieci też, i osoby z chorobami wątroby. No my mówimy miętka, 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 ale wiecie, jak nam coś jest, to pijemy jedną filiżankę, dwie filiżanki. No nikt nie pije mięty codziennie szklankami, nie? Umówmy się, że to tak jest, więc tutaj to ryzyko przedawkowania może nie jest takie duże. Ale musicie to mieć na względzie. A teraz Wam powiem, jak możemy przetwarzać miętę. Jak przetwarzamy? Moi drodzy, liście mięty, podobnie jak melisy, to są takie rośliny, które należy zbierać tuż przed kwitnieniem właściwie, bo wtedy jest największe stężenie olejku eterycznego, czyli powinniśmy taką miętę w zasadzie w kwietniu, w maju na przykład, wtedy one zawierają naprawdę najwięcej mentolu i tych innych substancji czynnych, a jednocześnie są najbardziej delikatne, najbardziej aromatyczne. Ale to nic, taka też może być. Oczywiście możemy je wysuszyć, potem przechowywać sobie, wysuszyć w przewiewnym, ciemnym miejscu, przechowywać, żeby zachowywać te wszystkie właściwości, żeby ona, pamiętajcie, jak się zasuszy, żeby była zielona, a nie brązowa, tylko zielona.
I co? I potem sobie robimy taki napar, jedna łyżka, zalewamy szklanką wody, zaparzamy 15 do 20 minut i pijemy. No przecież wiecie, jak się zaparza zioła, jak się zaparza miętę. I jeżeli mamy zaburzenia trawienne, chcemy odświeżyć organizm, tak zwłaszcza latem to było super, że taka chłodząca miętka jeszcze z kostkami lodu i z cytryną, super. I właśnie do takich napojów różnych możemy, do chłodników, do sałatek, wykorzystując tę świeżość, ten aromat mięty, możemy sobie to dodawać. Z mięty polnej, jak już wspominałam przed chwilą, wyekstrahowany jest też olejek eteryczny i ten olejek jest stosowany w kosmetyce, w farmacji, w aromaterapii i dawniej był też stosowany do wszelkiego rodzaju inhalacji, do kąpieli aromatycznych, do nacierania. Jeżeli ktoś ma jakieś bóle mięśniowe, to takim olejkiem można i dziś nacierać te bolące miejsca. A w medycynie ludowej przygotowywano wina miętowe, octy z mięty, tak, które służyły właśnie wzmocnieniu i odświeżeniu organizmu. A skoro już jesteśmy przy medycynie ludowej, to muszę Wam powiedzieć, jakie były wierzenia ludowe z miętą związane. Kochani, idzie sobie mięta ze mną, a ja Wam mówię. W tradycji ludowej mięta polna uchodziła za roślinę oczyszczającą i roślinę ochronną. Wieszano ją w domach, aby odpędzała złe duchy, demony i chroniła mieszkańców przed chorobami. Dodawano ją, uwaga, do kąpieli noworodków, dlatego że wierzono, że ona wtedy zapewni im zdrowie i siłę. Noszenie gałązki mięty przy sercu, co możemy nawet wypróbować i teraz, miało zapewnić spokój, chronić przed gniewem, ułatwić zasypianie, tak? Wierzono również, że mięta budzi miłość, że sprzyja pojednaniu, dlatego bywała składnikiem napojów, jak już mówiłam wcześniej, miłosnych, weselnych potraw, a jej świeży zapach symbolizował też czystość, szczerość, radość, więc wkładano ją też do poduszek, aby chroniła przed złymi snami. Widzicie Dolisia? Jak sobie tam... Ej, kto ty jesteś? Biegniesz tu? No nie wiem. Usiadł sobie w cieniu. Dolisiu, ty się ciesz słoneczkiem, bo już dzisiaj było tak zimno strasznie. Takie lato powinno dla mnie być. Nie takie upalne, że nie można oddychać, ale też nie takie zimne, że człowiek kostnieje. No dobrze, to poczekajcie. Tu coś się czai za krzakami.
Chyba nie chce mnie zaatakować. Może się chce zaprzyjaźnić. Idę zobaczyć, co tam jest. Kuknę. A my się z Wami już żegnamy. Mam nadzieję, że film o mięcie Wam się też podobał, że był dla Was ciekawy, że używacie miętę, stosujecie. Ja jestem ciekawa, bo mięta jest takim składnikiem, która na milion różnych sposobów można przetwarzać i stosować. Napiszcie mi w komentarzach, jak Wy tę miętę stosujecie i przetwarzacie. I czy w ogóle lubicie i czy stosujecie. A ja się z Wami już żegnam. Ściskam Was mocno i do następnego razu. Pa, pa!